Bolo i Bolokurwazeusz pokonali. Ale mam powera co nie mingo? Kierdolety Corinis. Wykonałem zadanie. No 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 mam tu informacje o całej paczce. Najkert się spisał. Dan na potrzebne nam rzeczy. To na nim wypróbuję projekt cierń co ty na to? Tak tak już o tym mówiliśmy. Ja sobie pośledzę paczkę. Kiedy płynę, płynę chwytam rybę i, jakby wieloryb miałby spuścić się. co jest? Ale miałem zajebisty sen. Dobrze, więc wiem, że kamieniaresa jest w lesie przy farmie, gdzie niedawno była wojna Gibonów, i wiemy, że kamień Poseidona jest w lodowym obozie, gdzie niedawno tętniało życie. Rozdzielmy się. Ja idę do lodowego obozu, Dan pójdzie po kamień Aresa, pójdziesz zbadać czy w okolicy nie ma profili ale i Gon zostają w Korynis. Pilnujcie bram. Nie ma co zwlekać, zacznijmy od zaraz. No rzeczywiście już rozumiem czemu mówią na to lodowy obóz. Zeusa kamień pewnie się zmienia z miejsca na miejsce dlatego tak ciężko go znaleźć. Później muszę spytać gona go jak dowiedział się, że tu jest kamień. O cholera to on. Kamień Zeus'a. Teraz jest mój. Co się ze mną dzieje? co ty tu robisz? Zaraz, zaraz ta szata to znaczy, że ty jesteś pierdolonym zdrajcą, ale czemu? To długa historia. Jestem w Night Kiedyś mówiono na mnie młody Najkert potem Darth DJ Wielkie Zło został wyrzucony i stracił tytuł. Darth pozostawało czterech Wielkich Darthów, a powinno być pięciu. Po latach mojego życia w zakonie Old Knight Plan, zmierzyłem się z wielkim paladynem rykiem Brzetysławem był całkiem podobny do ciebie i pokonałem go. Ale za jaką cenę? Przebił mi oko i nie widzę na nie. Zakryłem je opaską i zacząłem mówić że ork wsadził mi halabardę w oko. Dostałem tytuł Darth i wezwano mnie do siebie. Mój mistrz Darth White Leopard rozkazał mi zdobyć zaufanie w Korinisa. Dziś ono się skończyło dzięki Tobie i Twoim niebawem koleżom w Jest piękna. Stanie dusza druga po śmierci i będzie jak dawniej leczy wnet stanie się zła korja Milena kaver. Aaaa... Co się ze mną dzieje, czuję się jakby mnie rozrywało. A -a -a -a. Ten ból... ja nie przestąpię iść. Ja będę moja robota zakończyła teraz tylko czekać jakże wychodzi. Łapkę. Pieprzone życie. Grabię i grabię a największy skarb jaki udało mi się znaleźć to sztuczna szczęka. Do dupy z takim życiem. O matko! Wreszcie coś jest i to stara zbroja zaraz zaraz chyba wiem kogo. I takim sposobem ci ją oddaj Marcin. Musisz pomóc mieście, nekrofile je zaatakowały. A miasto nie ma dość obrońców. Posłuchaj mnie. Wiem, że pamiętasz lata młodości, kiedy ja, Rick Brzysławy i ty sami byliśmy bohaterami, ale wiedz, że ty wciąż możesz. Pomóż im proszę. Cholera. Znów wkraczam do akcji. Czas na mnie. Oto zbroja. mi Bormira. this one the dla Moc Hardy. Witajcie drużyno Pieścienia. Pomogliście mi zdobyć dwa kamienie. Właśnie zabrałem kanina resa i dostałem zeusa z okazji, że ty tam byłeś Nijkerd. Zabrał ci agenidę, teraz mam więc sześć, mogę zacząć otwieranie portalu. Przy okazji, oni to lord okropnia i dach ale go chyba znacie. Nijkerd. Wiedziałem, że się zdrajcą jest. Teraz zobaczysz co grozi za zdrabę. Wyzywam cię na pojedynek na śmierć i życie. mi Gandalfa. Ułatwiasz nam zadanie. Nie masz szans. Uginiesz pod moim ostrzem. Ha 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 Lordzie okropniaku przyzmij potwory i załatwi Kim jesteś liczem? się wciść za wóz. To ma być wielka hetage? Żal mi jej. O nie, wysłam Nikaragona. Zaklinam cię, stąd ja Kolera, no to będziemy musieli ich załatwić. Ale kto powiedział, że będziecie musieli ich załatwić sam? Jednak postawienie go pomogą. Ciąg dalszy nastąpi.